Kasia Nowak przycisnęła twarz do zimnej szyby okna i patrzyła na ulicę pokrytą pierwszym śniegiem tego roku. Jej oddech tworzył małe kręgi pary na szkle, zacierając widok na szary warszawski poranek. Za plecami słyszała cichy szmer telewizora i nieregularne kaszlenie Madzi, które od tygodni nie dawało jej spokoju. Każdy dźwięk wydawał się głośniejszy w ich małym mieszkaniu na trzecim piętrze kamienicy, gdzie tapety odchodziły od ścian, a kaloryfer grzał tylko wtedy, gdy miał na to ochotę. Kasia, czy możesz mi przynieść wodę? Zapytała słabym głosem Maja, próbując się podnieść z łóżka. Szesnastoletnia dziewczyna wyglądała jak cień samej siebie. Bladą skórą przypominała porcelanową lalkę, którą można złamać jednym dotknięciem. Jej ciemne włosy rozpływały się po poduszce niczym atrament, a oczy, kiedyś pełne życia, teraz zdawały się patrzeć w jakąś odległą przyszłość, której mogło nie być. Kasia szybko nalała wody do szklanki, sprawdzając, czy nie jest za zimna. Wiedziała, że Maja nie mogła pić zbyt chłodnych płynów, to tylko nasilało kaszel, który i tak rozdzierał jej płuca przez całą noc. Usiadła na skraju łóżka i podtrzymała siostrę, pomagając jej napić się powoli, małymi łykami. Jak się czujesz dziś rano? Zapytała, choć znała odpowiedź po jednym spojrzeniu na twarz Mai. Lepiej, skłamała Maja z uśmiechem, który kosztował ją sporo wysiłku. Może dzisiaj będę mogła wstać i pomóc ci z gotowaniem. Obydwie wiedziały, że to nieprawda, ale każdego ranka odgrywały ten sam spektakl nadziei, jakby słowa miały moc zmieniania rzeczywistości. Kasia poczuła, jak ściska jej się gardło. Lekarz był jasny. Bez operacji Maja nie doży wiosny. Trzysta tysięcy złotych. Taka suma wydawała się równie odległa jak księżyc. Pracowała w trzech miejscach. Rano sprzątała biura, po południu obsługiwała klientów w małej kawiarni, a wieczorami tłumaczyła teksty dla agencji reklamowej. Zarabiała ledwo na czynsz i podstawowe potrzeby, a każdy zaoszczędzony grosz szedł na lekarstwa dla Madzi. Telefon zabrzęczał na stoliku nocnym. S M S od właściciela kawiarni. Kasia, przykro mi, ale muszę cię zwolnić. Biznes nie idzie. Nie stać mnie na dodatkową osobę. Jednym zdaniem straciła trzecią część swoich dochodów. Ręce jej zadrżały, gdy schowała telefon do kieszeni. Maja nie mogła tego zobaczyć. Wszystko w porządku? Zapytała siostra, wyczuwając napięcie w jej głosie. Tak, to tylko spam, odpowiedziała Kasia, zmuszając się do uśmiechu. Ale w jej głowie już kiełkowała desperacka myśl, którą próbowała odgonić od tygodni.
Wczoraj widziała ogłoszenie w internecie o charytatywnej aukcji w hotelu Bristol. Ludzie oferowali różne usługi, a pieniądze szły na cele dobroczynne. Randki na cele charytatywne, tak to nazywano eufemistycznie. Wiedziała, że to jej jedyna szansa, choć sama myśl o tym sprawiała, że robiło jej się niedobrze. Ale gdy patrzyła na Maję, jej wątpliwości zacierały się jak para na szybie. Tomasz Kowalski siedział w swoim biurze na dwudziestym piętrze wieżowca, wpatrując się w panoramę Warszawy rozciągającą się za oknami. Miasto wyglądało jak makieta z tej wysokości. Małe samochody, malutcy ludzie, problemy, które z tej perspektywy zdawały się błahe. Ale jego własne problemy nie kurczyły się wraz z odległością. Wręcz przeciwnie, w ciszy biura stawały się większe, bardziej duszące. Na biurku leżały niedokończone raporty finansowe, ale jego myśli krążyły gdzie indziej. Za trzy dni mija trzecia rocznica śmierci Agnieszki. Trzecia rocznica dnia, kiedy jego świat się skończył. Czasami wciąż budził się rano i przez ułamek sekundy spodziewał się zobaczyć jej uśmiech, usłyszeć jej śmiech dobiegający z kuchni. Ale mieszkanie było puste już od trzech lat. Tak puste, że echo jego kroków wydawało się jedynym dźwiękiem, który tam pozostał. Sekretarka Anna Zawadzka zapukała do drzwi i weszła z tacą kawy. Pan Kowalski, przyszła poczta, powiedziała, kładąc stos listów obok komputera. I przypominam o wieczornym wydarzeniu charytatywnym w Bristolu. Pańska obecność jest bardzo oczekiwana. Tomasz westchnął. Kolejne wydarzenie towarzyskie, kolejne udawanie, że życie ma sens. Anna, czy to rzeczywiście konieczne? Nie mogę po prostu wystawić czeku. Wie pan doskonale, że pańska obecność jest równie ważna, co pieniądze, odpowiedziała z łagodnym uśmiechem. Ludzie potrzebują widzieć, że biznes ma twarz, że za sukcesem stoją prawdziwi ludzie z prawdziwymi wartościami. Poza tym to dla dobrego celu, pomocy potrzebującym rodzinom. Potrzebujące rodziny. Tomasz pomyślał o swojej własnej rodzinie, która przestała istnieć jednej deszczowej nocy, kiedy pijany kierowca przejechał na czerwonym świetle. Agnieszka wracała wtedy ze spotkania z przyjaciółkami. Gdyby wyszedł z nią, gdyby nie został w biurze do późna, gdyby... Takie gdyby prześladowały go każdego dnia. Dobrze, będę tam, mruknął, wracając wzrokiem do okna. Ale tylko na godzinę. Pokażę się, dam jakiś czek i wyjdę. Anna pokręciła głową z dezaprobatą. Panie Tomaszu, tak się nie da.
To aukcja, ludzie będą licytować różne rzeczy i usługi. Niektórzy oferują swój czas, umiejętności, nawet towarzystwo. To wszystko idzie na szczytny cel. Towarzystwo? Tomasz uniósł brew. Co to ma znaczyć? Randki charytatywne. Nic niestosownego oczywiście. Po prostu elegancka kolacja, wyjście do teatru, tego typu rzeczy. Bogaci, samotni ludzie płacą za możliwość spędzenia czasu z kimś interesującym, a pieniądze idą na pomoc. Wszyscy na tym korzystają. Tomasz pokręcił głową z niesmakiem. Komercjalizacja samotności, robienie biznesu z ludzkiej potrzeby bliskości. Ale z drugiej strony był zbyt cyniczny. Może rzeczywiście pomagało to ludziom, zarówno tym, którzy dawali, jak i tym, którzy otrzymywali pomoc. Jak długo trwa takie wydarzenie? Zapytał już żałując, że się zgodził. Zwykle kończy się około dziesiątej. Kolacja, prezentacje, aukcja, networking, standard. Anna zatrzymała się przy drzwiach. I panie Tomaszu, proszę chociaż spróbować się dobrze bawić. Agnieszka nie chciałaby, żeby pan tak się zamknął w sobie. Gdy została sam, Tomasz poczuł znajome ukłucie w sercu. Anna miała rację. Agnieszka zawsze mówiła mu, żeby żył pełną piersią, żeby nie marnował czasu. Ale jak można żyć pełną piersią, gdy druga połowa duszy została pochowana na Powązkach? Kasia stała przed lustrem w małej łazience, próbując rozpoznać siebie w odbiciu. Miała na sobie jedyną sukienkę, którą zachowała po studiach. Czarną, prostą, ale już niemodną i lekko spłowiałą. Próbowała ukryć plamę na rękawie kawałkiem taśmy, ale w jasnym świetle hotelu Bristol będzie to widoczne. Jej włosy związała w prosty kok, nie mając środków na fryzjera, a jedynymi kosmetykami, które posiadała, była szminka po mamie i maskara kupiona na wyprzedaży. Czy to na pewno dobry pomysł? Zapytała swoje odbicie szeptem. Ale gdy usłyszała kolejny atak kaszlu Madzi z drugiego pokoju, wszystkie wątpliwości zniknęły. Podeszła do łóżka siostry, która leżała z zamkniętymi oczami, oddychając płytko i nieregularnie. Wychodzę na chwilę, powiedziała cicho. Pani Nowak z dołu będzie sprawdzać, jak się czujesz. Wrócę późno, ale zostawiłam ci kolację na kuchence. Maja otworzyła oczy i spojrzała na Kasię z niepokojem. Dlaczego jesteś tak ubrana? Dokąd idziesz? Na spotkanie służbowe, skłamała Kasia, całując siostrę w czoło. Może dostanę nową pracę, lepiej płatną. Podróż do centrum kosztowała ją ostatnie pieniądze na bilety tramwajowe. Gdy wysiadła przed hotelem Bristol, poczuła się jak intruz w świecie, do którego nie należała.
Eleganckie samochody przyjeżdżały jeden za drugim, wysadzając gości w drogich garniturach i sukniach projektantów. Kobiety miały perfekcyjne fryzury i biżuterię, która prawdopodobnie kosztowała więcej niż roczny czynsz Kasi. W holu hotelu poczuła się jeszcze bardziej nieswojo. Kryształowe żyrandole rzucały miękkie światło na marmurowe podłogi, a w powietrzu unosił się zapach drogich perfum i świeżych kwiatów. Recepcjonistka spojrzała na nią z wyraźną dezaprobatą, jakby jej obecność była błędem w systemie. Dzień dobry, jestem umówiona na wydarzenie charytatywne, powiedziała Kasia, starając się zachować spokój. Nazwisko? Zapytała recepcjonistka chłodno. Kasia Nowak. Zgłosiłam się jako uczestniczka aukcji. Kobieta przejrzała listę na komputerze, mrużąc oczy. Nie widzę pani nazwiska. Jest pani pewna, że rejestracja przeszła pomyślnie? Serce Kasi zabiło szybciej. Wypełniła formularz online tydzień temu. Sprawdziła go trzy razy. Musi tam być, proszę sprawdzić jeszcze raz. Po długiej chwili recepcjonistka westchnęła. A, znalazłam. Ale widoczne, że to była rejestracja warunkowa. Organizatorka chciała z panią porozmawiać przed wydarzeniem. Anna Zawadzka pojawiła się w holu kilka minut później. Elegancka kobieta po pięćdziesiątce, ubrana w perfekcyjnie skrojony garnitur. Spojrzała na Kasię z góry na dół, nie kryjąc swojego zaskoczenia. Pani Nowak, mówiłam przez telefon, że to bardzo ekskluzywne wydarzenie. Nasi goście oczekują pewnego standardu. Rozumiem, odpowiedziała Kasia, czując, jak się rumieni. Ale naprawdę potrzebuję tej szansy. Moja siostra umiera, a ja nie mam pieniędzy na operację. Anna zmarszczyła brwi. To nie jest organizacja charytatywna dla potrzebujących. To wydarzenie dla ludzi, którzy chcą pomagać. Nasi uczestnicy to modele, aktorki, influencerki. Ludzie o pewnej pozycji społecznej. Ale ja też mogę coś zaoferować, nalegała Kasia. Jestem wykształcona, mówię w trzech językach, studiowałam literaturę. Mogę... Proszę pani, przerwała Anna. To nie jest miejsce dla pani. Byłoby to dla wszystkich krępujące. Kasia poczuła, jak ziemia usuwa się jej spod nóg. Przejechała przez całe miasto, wydała ostatnie pieniądze, zostawiła chorą siostrę, a teraz kazano jej odejść, bo nie wyglądała odpowiednio bogato. Ale gdy pomyślała o Mai, o jej bladej twarzy i coraz słabszym oddechu, wiedziała, że nie może się poddać. Proszę, powiedziała cicho, dam pani wszystko, co zarobię tej nocy. Potrzebuję tylko jednej szansy. Anna Zawadzka przyglądała się Kasi przez długą chwilę, jakby próbowała rozgryźć jakąś zagadkę. W końcu westchnęła i spojrzała na zegarek. Mamy pięć minut do rozpoczęcia. Może Może znajdziemy dla pani jakieś lepsze ubranie w garderobie. Jej głos brzmiał na ustępstwo, ale w oczach wciąż było widać wątpliwość. Tomasz przybył do hotelu punktualnie o ósmej, jak zawsze. Walet parking odebrał jego czarne B M W, a on wszedł do holu z tym samym uczuciem znudzenia, które towarzyszyło mu na każdym takim wydarzeniu. Automatycznie ustawił na twarzy grzeczny uśmiech, maskę, którą nosił już od trzech lat, odkąd stał się warszawskim wdowcem, jak nazywały go towarzyskie magazyny. W głównej sali balowej hotelu zebrało się około stu osób, śmietanka warszawskiego biznesu i arystokracji. Dźwięk rozmów mieszał się z delikatną muzyką kwartetu smyczkowego, a kelnerzy krążyli z tacami szampana i wykwintnych przekąsek. Tomasz rozpoznał znajome twarze innych przedsiębiorców, polityków, celebrytów, wszystkich zjednoczonych jedną wspólną cechą. Mieli więcej pieniędzy niż mogli wydać w jednym życiu. Tomasz, stary, jak się masz? Marcin Zieliński podjechał do niego z kieliszkiem w ręku i sztucznie entuzjastycznym uśmiechem. Konkurent w branży restauracyjnej, człowiek, który uwielbiał mieszać w cudzych sprawach. Słyszałem, że rozszerzasz biznes na Kraków. Dobry ruch, choć trochę ryzykowny w obecnych czasach. Marcin, odpowiedział Tomasz chłodno, przyjmując kieliszek od kelnera. Jak zwykle doskonale poinformowany o cudzych sprawach. Biznes to biznes, zaśmiał się Marcin. Ale powiedz, może wreszcie znajdziesz sobie kogoś na dziś? Słyszałem, że mamy kilka naprawdę atrakcyjnych kobiet w aukcji. Może wreszcie czas ruszyć dalej, co? Tomasz poczuł znajome napięcie w szczęce. Każdy uważał się za uprawnionego do dawania mu rad dotyczących życia osobistego, jakby żałoba miała datę ważności jak jogurt w lodówce. Jestem tu tylko biznesowo, odparł sucho. Tymczasem za kulisami Kasia stała przed lustrem w tymczasowej garderobie, nie mogąc uwierzyć w swoje odbicie. Anna znalazła dla niej sukienkę, prostą, ale elegancką granatową kreację, która idealnie pasowała na jej figurę. Ktoś z obsługi wykonał jej szybki makijaż i upięcie, transformując ją w kogoś, kogo sama ledwo poznawała. Lepiej, mruknęła Anna, obchodząc ją dookoła. Ale pamiętaj, nie wspominaj o swojej sytuacji. Ludzie przychodzą tu się bawić, nie słuchać smutnych historii. Bądź urocza, inteligentna, ale dyskretna i nie oczekuj zbyt wiele. Kasia skinęła głową, choć serce biło jej jak młot. Ile zwykle, ile ludzie licytują? Różnie, od tysiąca do dziesięciu tysięcy. Czasem więcej dla naprawdę atrakcyjnych osób. Ale... Anna zawahała się.
Uczciwie mówiąc, z tym tłumem może być trudno. Oni lubią znane twarze, ludzi ze swojej sfery. Gdy rozpoczęła się aukcja, Kasia stanęła z innymi uczestnikami na scenie. Obok niej stały profesjonalne modelki, aktorki, influencerki, wszystkie pewne siebie, błyszczące jak diamenty w świetle reflektorów. Czuła się jak szara myszka między pawiami. Prowadzący aukcję był profesjonalny i charyzmatyczny. Jedna po drugiej kobiety schodziły ze sceny z uśmiechem, zebrawszy kilka, a czasem kilkanaście tysięcy złotych. Publiczność żywiołowo licytowała, śmiejąc się i żartując. Atmosfera była lekka, towarzyska. Gdy przyszła kolej Kasi, prowadzący przeczytał jej skromną prezentację. Kasia Nowak, studentka polonistyki, mówi w trzech językach. Cisza, która zapadła, była głośniejsza niż wszystkie wcześniejsze oklaski. Spojrzała w tłum i zobaczyła twarze pełne obojętności, niektóre wyrażające wręcz znudzenie. Nikt nie podniósł ręki. Czy mamy jakieś oferty? Zapytał prowadzący z wymuszonym entuzjazmem. Pięćset złotych za wieczór z uroczą Kasią. Cisza. Kasia czuła, jak płonie jej twarz ze wstydu. W tłumie widziała ludzi odwracających wzrok, rozmawiających między sobą, jakby jej w ogóle tam nie było. Może trzysta? Próbował prowadzący, ale jego głos zdradził już pokonanie. To wtedy Tomasz, który do tej pory obserwował aukcję z tylnej części sali, poczuł coś, czego nie odczuwał od lat. Patrzył na tę dziewczynę, tak młodą, tak bezbronną w swojej desperacji i przypomniał sobie Agnieszkę mówiącą mu kiedyś: Tomasz, zawsze znajdziesz powód, żeby pomóc, jeśli rzeczywiście chcesz pomóc. Powoli podniósł rękę. Dwadzieścia tysięcy złotych, powiedział Tomasz spokojnym głosem, który niósł się przez całą salę jak grom z jasnego nieba. Cisza, która zapadła, była absolutna. Nawet kwartet smyczkowy przestał grać. Wszystkie głowy obróciły się w kierunku tylnej części sali, gdzie stał wysoki mężczyzna w ciemnym garniturze. Prowadzący aukcję przez chwilę nie mógł znaleźć słów, a potem zająknął się. Czy, czy dobrze usłyszałem? Dwadzieścia tysięcy? Słyszał pan dobrze, potwierdził Tomasz, ruszając przez tłum w kierunku sceny. Ludzie rozstępowali się przed nim, szepcząc między sobą. I podwyższam do pięćdziesięciu tysięcy. Kasia poczuła, jak ziemia kołysze się pod jej stopami. Nie mogła uwierzyć w to, co słyszy.
Pięćdziesiąt tysięcy złotych. To wystarczy na operację Madzi, a może nawet zostanie coś na leczenie następcze. Ale dlaczego? Dlaczego ten obcy człowiek... Spojrzała na niego i ich oczy spotkały się na moment. W jego wzroku nie było pożądania ani aroganckiej wyższości, którą widziała u innych mężczyzn. Było tam coś innego. Zrozumienie, współczucie. Marcin Zieliński wypił swój szampan jednym łykiem i wykrzywił twarz w grymasie. Tomasz, co ty wyprawiasz? Szepnął ostro. To jakaś żałosna dziewczyna bez grosza, nie twoja liga. Moja liga? Tomasz spojrzał na niego z pogardą. A jaka to jest moja liga, Marcin? Plastikowe lalki bez duszy, które potrafią tylko wydawać cudze pieniądze? Prowadzący próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Mamy ofertę pięćdziesięciu tysięcy złotych. Czy ktoś chce przebić? Nikt się nie odezwał. W końcu młotek opadł. Sprzedane! Kasia schodziła ze sceny na drżących nogach. Anna Zawadzka podeszła do niej z mieszanką szoku i podziwu na twarzy. Nie wiem, jak to zrobiłaś, szepnęła. Tomasz Kowalski to jeden z najbogatszych ludzi w Polsce, a od śmierci żony nie spojrzał na żadną kobietę. Śmierci żony? Zapytała Kasia słabo. Trzy lata temu. Tragiczny wypadek. Od tamtej pory żyje jak pustelnik. Anna przyjrzała się jej uważnie. Musi w tobie widzieć coś wyjątkowego. Tomasz podszedł do nich kilka minut później, gdy tłum nieco się rozrzedził. Z bliska Kasia widziała, że był starszy niż myślała, prawdopodobnie po trzydziestce, ale w jego oczach było coś, co sprawiało, że wyglądał na znacznie starszego. Były to oczy człowieka, który widział zbyt wiele smutku. Pani Nowak? Wyciągnął do niej rękę. Tomasz Kowalski. Możemy porozmawiać na osobności? Przeszli do małego salonu na tyłach hotelu, gdzie było ciszej i intymniej. Kasia siedziała na skraju fotela, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się wydarzyło. Dlaczego? Zapytała w końcu. Dlaczego pan to zrobił? Tomasz usiadł naprzeciwko niej i długo milczał, jakby sam próbował znaleźć odpowiedź. Bo widziałem w pani kogoś, kto rzeczywiście potrzebuje pomocy. Nie kogoś, kto chce pieniędzy na nową torebkę czy wakacje w Monte Carlo. Kogoś, kto jest gotów poświęcić swoją dumę dla osoby, którą kocha. To dla mojej siostry, powiedziała cicho. Ma szesnaście lat i potrzebuje operacji. Bez niej. Głos jej się załamał. Wiem, odpowiedział łagodnie. Anna mi powiedziała, ale chcę, żeby wiedziała pani, że to nie jest transakcja biznesowa. Nie oczekuję niczego w zamian. Kasia spojrzała na niego z niedowierzaniem. Ale aukcja to znaczy, że To znaczy, że oficjalnie jesteśmy umówieni na kolację, przerwał jej. Ale to tylko formalność. Może po prostu zjemy razem kolację, jak dwoje ludzi, którzy mają więcej wspólnego niż mogłoby się wydawać. Po raz pierwszy od tygodni Kasia poczuła coś, co przypominało nadzieję. Nie tylko nadzieję na uratowanie Madzi, ale nadzieję na to, że może istnieją jeszcze dobrzy ludzie na świecie, że może nie wszystko jest stracone. Dziękuję, wyszeptała, a łzy, które próbowała powstrzymywać przez cały wieczór, w końcu popłynęły. Nie wiem, jak panu kiedykolwiek, nie musi pani niczego spłacać, powiedział cicho. Czasami po prostu musimy dać sobie szansę na to, żeby być dobrymi. Trzy miesiące później Kasia siedziała na ławce w parku Łazienkowskim, obserwując, jak Maja karmi kaczki kawałkami chleba. Jej siostra wyglądała jak zupełnie inna osoba. Policzki znów miały kolor, oczy błyszczały życiem, a śmiech, który przez tak długo milczał, znów wypełniał powietrze wokół nich. Operacja przebiegła pomyślnie, a rekonwalescencja była szybsza niż przewidywali lekarze. Kasia, patrz, ta mała kaczka ma złamane skrzydło, ale wciąż próbuje pływać, zawołała Maja, wskazując na małego ptaka, który z determinacją podążał za resztą stada. To tak jak ja, prawda? Byłam złamana, ale nie poddałam się. Nie, odpowiedziała Kasia z uśmiechem. Ty nigdy nie byłaś złamana. Byłaś tylko chora, a to zupełnie co innego. Telefon Kasi zawibrował. S M S od Tomasza. Czy dziewczyny mają ochotę na lody? Jestem niedaleko z samochodem pełnym lodów gelato z tej nowej włoskiej lodziarni. Od tamtego wieczoru w hotelu Bristol Tomasz stał się częścią ich życia, ale w sposób tak naturalny i dyskretny, że czasami Kasia musiała przypominać sobie, jak się poznali. Nie było między nimi romantycznego napięcia ani presji, po prostu przyjaźń. Głęboka, szczera przyjaźń dwojga ludzi, którzy znaleźli w sobie nawzajem coś, czego szukali, nie wiedząc nawet, że tego potrzebują. To Tomasz? Zapytała Maja, która zdążyła już go polubić. Powiedz mu, że chcę te z czekoladą i pistacjami. Kasia odpisała na wiadomość, a potem spojrzała na siostrę. Maja, mogę cię o coś zapytać? Co myślisz o Tomaszu? Szesnastolatka przestała karmić kaczki i przysiadła obok siostry. Myślę, że jest smutny, ale nie taki smutny jak wcześniej. A ty jesteś szczęśliwsza, kiedy on jest w pobliżu. Tylko szczęśliwsza? Może trochę zakochana, dodała Maja z figlarnym uśmiechem. Ale to w porządku. Zasługujesz na miłość, Kasiu. Przez całe życie się mną opiekowałaś. Pora pomyśleć o sobie. Kiedy Tomasz pojawił się z lodami, jego twarz wyglądała na bardziej opaleniala niż zwykle.
Nie było to jednak efekt słońca. Po prostu uśmiechał się częściej. Usiadł obok nich na ławce i rozdał pojemniki z gelato. Jak się miewa przyszła pielęgniarka? Zapytał Maję, która postanowiła studiować medycynę, inspirowana swoim doświadczeniem z chorobą. Świetnie. Dostałam się na wszystkie uczelnie, na które aplikowałam, ale chyba wybiorę Warszawski Uniwersytet Medyczny. Będę blisko was. Nas? Zapytał Tomasz, spoglądając na Kasię. To było pierwsze określenie ich relacji jako czegoś wspólnego, czegoś, co łączyło ich wszystkich trojkę. Kasia poczuła ciepło rozlewające się w piersi. Tak, nas, potwierdziła Maja, bo wy się pobierzecie, prawda? Może nie dzisiaj, może nie jutro, ale kiedyś. To widać gołym okiem. Oboje zarumieniły się jak nastolatki. Tomasz odkaszlnął i spojrzał na Kasię. Może powinniśmy o tym porozmawiać, nie o ślubie, dodał szybko, ale o, o tym, co między nami jest. Tej nocy, gdy Maja już spała, Kasia i Tomasz siedzieli na balkonie jej mieszkania, tym samym balkonie, z którego kilka miesięcy temu patrzyła na szary świat bez nadziei. Teraz ten sam widok wydawał się pełen możliwości. Wiesz, powiedział Tomasz cicho, przez trzy lata myślałem, że nigdy więcej nie będę potrafił czuć. A potem zobaczyłem cię na tej scenie, tak bezbronną i tak odważną jednocześnie, i coś we mnie się odmieniło. Ja też myślałam, że życie to tylko przetrwanie, odpowiedziała, że szczęście to luksus, na który mnie nie stać. Ale nauczyłeś mnie, że czasami uniwersum zsyła nam ludzi dokładnie wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebujemy. Pocałowali się po raz pierwszy tamtej nocy pod gwiazdami Warszawy, na balkonie małego mieszkania, które stało się domem dla trójki ludzi, którzy znaleźli siebie nawzajem w najmroczniejszych momentach swoich żyć. A w oddali przez otwarte okno słychać było spokojny oddech Madzi, dziewczyny, której życie zostało uratowane nie tylko przez pieniądze, ale przez miłość, która przyszła nieoczekiwanie, gdy nikt już na nią nie liczył.